Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry tutaj najpierw, czyli Facebook i YouTube i tutaj dzień dobry Instagram, bo dzisiaj sprawdzamy, jak nam zadziała jeden live na dwóch kanałach. Sama jestem bardzo ciekawa, jak to będzie <clears throat> wyglądać. Pierwsza sprawa to podłączyłam mikrofon i mam nadzieję, że mnie słychać. Także jakby ktoś dał znać, czy, czy mnie słychać, czy nie. Najpierw na Facebooku i, i Insta, Boże, na Facebooku i YouTubie, a później na, na Instagramie. To żebym tylko wiedziała, że mnie słychać, bo mam, lecę na dwa mikrofony, słuchajcie, taka historia się wydarza. Dobrze, słychać. Dorka, słychać mnie? Słychać, dobrze. A jeszcze drugi test, drugi test na YouTubie, czy mnie słychać? I, i Facebooku. Aha. No dobrze, ale jak mnie słychać na Instagramie, to już zacznę sobie może coś tam opowiadać. Może sobie zaczniemy coś. Dzień dobry, dzień dobry, słychać, słychać, okej. Dobra, Beatka, <clears throat> super, już jestem wszędzie potwierdzona, to teraz mogę zrobić takie uff i, i zacząć działać, bo ja tu siedzę cała okablowana, słuchajcie, <clears throat> po prostu tak się śmiesznie wydarza. No dobra, lecimy. <clears throat> Lecimy z tym tematem. Temat, który, słuchajcie, wywołało do tablicy bardzo dużo osób w ostatnim czasie i nawet powstało kilka takich śmiesznych memów na ten temat, śmiesznych rolek, <clears throat> jak takie sławne osoby opowiadają o tym w taki fajny sposób, nie? Co mówi ciocia, co mówi tam matka, co, co mówią do nas i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście to jest, to jest bardzo fajne. To jest bardzo fajne, żeby, żeby sobie zrobić do tego dystans, żeby, żeby jakby zrozumieć, że o co w tym wszystkim chodzi, bo wtedy zrobić sobie ten dystans będzie nam dużo, dużo łatwiej. Okej, widzę, że na Instagramie sami starzy przyjaciele. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. <clears throat> No dobra, to zaczynamy. Temat dzisiejszy mamy oczekiwania rodziny w związku z tym, co na to nasza rzeczywistość i my. No i teraz pierwsza podstawowa rzecz, którą warto sobie tutaj uświadomić, to jest taka, że my musimy zrozumieć, bo wtedy będzie łatwiej, dlaczego świat w postaci rodziny ma jakieś oczekiwania wobec nas.
I to jest istotne według mnie, żeby zrozumieć, dlaczego te osoby czegoś od nas chcą, nie? I jakby mówią nam, że my powinniśmy i co my powinniśmy. I pierwsza, pierwsza sprawa to jest w pełni zaakceptować to, że nasze, nasi bliscy bardzo często mają swoje niedokończone tematy. Mają swoje programy, mają swoje y, ambicje niespełnione y, i co jeszcze ważniejsze, mają swój pogląd na otaczającą rzeczywistość. Wpisany oczywiście w ich podświadomości. No i na przykład może być taka sytuacja, że no jakby mm, prosta sprawa, słyszymy od naszej, nie wiem, ciotki czy, czy, czy kogoś tam, czy jakiejś kuzynki, yy, na przykład takie zdanie: o matko, jak ty przytyłaś. Nie? I to zdanie bardzo dużo nam mówi o, o osobie, która to zdanie wypowiada. Dlatego, że z jakiegoś powodu ta osoba zwróciła na to uwagę. Nie wiemy, dlaczego tak jest. Możemy się domyślać. Być może ta osoba sama przykłada ogromną wagę do wyglądu, sama przykłada ogromną wagę do tego, ile waży ciało. Sama przykłada ogromną ilość jakby zmartwień na ten temat, jak, jak powinno się wyglądać, nie? I to jest istotne, żeby zrozumieć, że ta osoba, nawet jak wysyła ten komunikat do nas, to ona tak naprawdę tym komunikatem mówi o sobie. I możemy tu zrobić dwie rzeczy. Yy, powiedzieć sobie, pomyśleć, okej, nie wiem z jakiego powodu, ale to jest dla ciebie ważne, ale dla mnie to nie jest ważne, więc ja to odpuszczam. Jeżeli umiecie to zrobić, to super. Ten komunikat od ciebie. A druga rzecz, którą można tutaj zrobić, właściwie więcej rzeczy można zrobić, bo druga na przykład może być taka, że okej, ty mi to powiedziałaś, z jednej strony wiem, że to jest twój program, twój komunikat, twój temat, ale mnie on zabolał, mnie on poruszył. No i super, bo już masz materiał do pracy nad sobą w tym momencie, nie? Bo coś cię poruszyło, coś, gdzieś ci ktoś wbił tą szpilę yy, i jakby jest to bardzo okej, żeby yy, się nad tym zastanowić, okej? Czyli ktoś mi coś powiedział i dlaczego mnie to tak poruszyło? Dlaczego mnie to tak boli? Dlaczego to jest dla mnie tak ważne?
Nie? Dlaczego dałam się, dlaczego ja to w ogóle usłyszałam? Tak? Ona mogła to powiedzieć do kogoś innego, a jednak powiedziała to do mnie. Yy, trzecia rzecz, <clears throat> którą możecie zrobić, uwielbiana przez wszystkie osoby, które yy, zajmują się psychologią, psychoterapią, numerologią i tak dalej i zgłębianiem tego, jacy są tak naprawdę ludzie, <clears throat> to te osoby mogą yy, zastanowić się, yy, dlaczego ta osoba mi to powiedziała z jej perspektywy. Tak? Czyli dlaczego dla niej, dla tej osoby to jest tak ważne, że aż mi zwróciła na to uwagę. No i <clears throat> jakby możecie sobie z tym tematem zostać tak długo, jak będziecie chcieli. I jeżeli pójdziecie w tą stronę analizowania kogoś, no to świetna zabawa, to naprawdę jeszcze jak znacie portret numerologiczny tej osoby i widzicie, jaką jest wibracją główną, czy ma karmę, na przykład taka osoba może mieć zwyczajnie karmę ciała, która wam zwraca uwagę na to, że, że ktoś przytył, nie? I, I dla niej to będzie bardzo ważne, więc możemy się troszeczkę tutaj pobawić tym w analizie i w portrecie numerologicznym znajdziemy na pewno bardzo dużo odpowiedzi na te pytania. <laughs> Natomiast może też być taka sytuacja, że w ogóle pójdziemy w inną stronę i zaczniemy zajmować się sobą i zaczniemy analizować siebie. Co to dla nas oznacza, tak? Czyli dlaczego, ja, ja tak zadaję pytanie, okej, co się we mnie teraz porusza? Dlaczego ja tak mam, że mnie to rusza, to co ta osoba mi powiedziała? No i już mamy, fajnie, bo już mamy materiał <clears throat> do pracy nad sobą. My, słuchajcie, szukamy czasem takich narzędzi, tarot, kroniki Akaszy, wróżka, Soul Body Fusion i inne wszystkie zabiegi Reiki i one są wszystkie super. Ja sama korzystam i, i naprawdę to jest bardzo fajne. Niemniej jednak bardzo często nasze mm, tematy przychodzą w postaci komentarzy innych osób. I jeżeli jakiś komentarz cię dotknął, to znaczy, że ta sprawa jest teraz do, do popatrzenia sobie w nią, nie? Do, do, do przeanalizowania, o co tam tak naprawdę chodzi. W związku z tym, ponieważ święta się już skończyły i to, co miało się wydarzyć rodzinnie, to już się wydarzyło, bardzo mocno Was zachęcam do tego, żeby znaleźć chwilkę czasu i usiąść i sobie zapisać, jakie były dla mnie te święta. Czy to były święta pełne radości z tego, że jesteśmy z bliskimi, czy dokładnie odwrotnie, był to czas napięć wynikających z tego, że jesteśmy z bliskimi. Tak, to jest takie pierwsze pytanie, nie? Jak ja się tak naprawdę czułem w te święta?
E, bo y, nawet jeżeli my mamy taką decyzję w sobie, że nie obchodzi nas opinia innych, to czy nam się to podoba, czy nie, to nie jest do końca prawda. Nie? I to nie jest tak, bo i to nie chodzi o to, że ty się masz przejmować, że twoja ciotka powiedziała ci, że jesteś za gruba. Nie, bo jakby ciotka sama może mieć problem z nadwagą i możesz to szybciutko zepchnąć i powiedzieć, dobra, ty masz sama, spójrz na siebie, nie? Możemy tak odpowiedzieć komuś, dobra, spójrz na siebie w ogóle w tym lustrze, nie? E, a czy, a czy ty patrzyłaś, ciociu, możemy tak odpowiedzieć, a czy ty, ciociu, patrzyłaś ostatnio w lustro, tak? To jakby wszystko w porządku jest u ciebie według ciebie. Możemy atakiem atak, e, natomiast e, i, i możemy sobie powiedzieć, mam w nosie to, co myśli moja ciotka. E, natomiast prawda jest troszeczkę inna, że jeżeli to, co powiedziała ciotka, cię poruszyło, to nawet jeżeli powiedziała to ciotka, która nie jest dla ciebie autorytetem, a ciebie to poruszyło, to i tak warto się nad tym przez chwilę pochylić i zastanowić, i zastanowić, dlaczego <clears throat> ten temat tak na mnie zadziałał. Dlaczego, jakoś dziwnie mam ten mikrofon ustawiony. Dlaczego ten temat wywołał we mnie takie, a nie inne emocje. W związku z tym, pamiętając o tym, że świat dookoła jest lustrem i że przychodzą do nas osoby pokazać nam coś, to warto zwrócić uwagę na to, co w nas pracuje, nie? Czyli na przykład ktoś ci coś powiedział na, na Wigilii, jesteśmy parę dni po Wigilii, a w tobie to cały czas pracuje. Cały czas gdzieś tak to tam myślisz o tym i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> I, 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 to, i to jest właśnie ten moment, że sobie myślisz, okej, czyli, czyli jest fajnie, bo już widzę, że, że, że coś się chce uzdrowić. Zawsze o tym pomyślcie w taki pozytywny sposób, że to się Wam pokazuje po to, żeby właśnie coś w sobie uzdrowić. Nie zawsze trzeba przykleić taką naklejkę, ona jest trudna. Możecie, no bo wasze ego, nasze ego musi sobie z tym jakoś poradzić. Więc okej, no dobra, ona jest trudna, ale nie obchodzi mnie jej opinia, ale. Hmm? Także możemy się na chwilkę tutaj zatrzymać i możecie sobie teraz przypomnieć, jak wyglądały te święta i możecie sobie zapisać, jakie one były. Czy były ok, czy jednak coś się Wam pokazało już po całym moim długim wstępie, co kwalifikujemy jako do pracy nad sobą. Nie? Także jak chcecie, to możecie się podzielić tym. Możecie pisać i na Instagramie, i na Facebooku, i na YouTubie komentarze. Może jakoś to ogarnę.
Okej. Dobra. E, jak napiszecie, to, to ja w międzyczasie to wyciągnę, e, natomiast możemy pójść dalej. Ale słuchajcie, teraz przełom. Nasza rodzina nie jest tylko zła, zapewniam Was. I teraz bardzo będzie fajnie, jak uświadomimy sobie, że oprócz wszystkiego, co trudne mogło się wydarzyć na tych świętach, to możemy też zainwestować chwilkę energii i czasu i pomyśleć sobie, co miłego się wydarzyło. Że na przykład ktoś nas za coś pochwalił. I przy okazji można tu sobie zrobić takie, mm, takie przemyślenie, jak ja przyjmuję komplementy. Bo my mamy z tym problem, słuchajcie. My wbrew pozorom łatwiej przyjmujemy krytykę niż komplementy. Bardzo dużo osób nie wie, co zrobić, jak jest ym, komplementowane. Mamy taki wstyd, mamy takie, hmm, jak ktoś ci mówi, że ładnie dzisiaj wyglądasz, to co robisz? Albo jak ktoś ci mówi, że świetna robota. Albo jak ktoś ci mówi, że pięknie pachniesz. Albo jak ktoś ci mówi, że e, ładnie dzisiaj dobrałaś tam, nie wiem, ciuchy do siebie, nie? Mm, albo na przykład jesteś na lekcji, e, powiedzmy angielskiego. To z mojego życia będzie przykład. Ja nie mam w ogóle zdolności językowych, w ogóle. A, Dorka, tradycyjnie jestem złą córką. Zaraz do tego wrócimy wobec tego. E, ja na przykład <clears throat> kompletnie nie mam zdolności językowych, kompletnie. No i chodzę na angielski, uczę się go, ostatnio liczyłam trzydzieści lat. Nawet więcej. No i to jest jakby orka na ugorze. I teraz, jakby to powiedzieć, zaczęłam chodzić na angielski do takiej Afrykanki. Maria ma na imię, ma dwadzieścia sześć lat, mieszka w Afryce. No i ona mnie uczy angielskiego. I ja ciągle jestem nieprzygotowana na te lekcje, no bo nie mam czasu odrabiać prac domowych. Poza tym tego nie lubię, bo gdybym lubiła, to bym te prace domowe odrabiała. No i ona, a ponieważ my jest, ona jest bardzo miła dla mnie, a no nie ma jak mnie pochwalić za postępy w angielskim, bo one nie są jakoś widoczne, strasznie. Trochę się uczę, trochę się rozgaduję, ale jakby no idzie to jak idzie. A ona chciała mnie bardzo za coś pochwalić i ostatnio jak się spotkałyśmy, to powiedziała mi, że pięknie wyglądasz, nie? No bo już ja miałam wtedy jeszcze takie inne kolczyki, bo dzisiaj mam takie świąteczne.
żeby podkreślić nastrój i chwilę. Natomiast ona, i ona tak się na mnie patrzy, była załamana tym, że ja znowu nie nauczyłam się jakichś słówek, znowu nie odrobiłam jakichś ćwiczeń, to znaczy odrobiłam, ale mniej niż tam było <laughs> zadane. I ona tak się na mnie patrzy, Olga, no jak ty ładnie dzisiaj wyglądasz, nie? Także wiecie, z każdej sytuacji <laughs> można jakoś wyjść z twarzą, że tak powiem. Natomiast, natomiast no, warto też w tym momencie zastanowić się, jak wy te komplementy przyjmujecie, jak my te komplementy przyjmujemy, nie? Jak to jest, jak ktoś... I to nie musi być tylko taki komplement, jak ja podałam z mojego angielskiego. <laughs> Okej, widzę, co mi Beatka napisała. Eee, Beatko, to jest fakt. <laughs> To jest fakt. Nie no, pracuję nad tym i jakby robię taką afirmację, że otwieram się, pobudzam moje e, przestrzenie do, e, do, do, do uczenia się języków obcych. Pracuję nad tym. Też jakby e, otwieram się coraz bardziej na to, żeby na przykład Netflixa zacząć oglądać po angielsku. Także spoko. Ja sobie, ja sobie staram się jakoś nad tym, e, ja staram się sobie jakoś nad tym pracować. No zobaczymy, jak te, o może tak będzie lepiej, jak, jakie będą efekty tego. Natomiast no wiesz, fakty są takie, że ja naprawdę nie przeznaczam na to tyle czasu, ile powinnam, żeby były efekty, nie? Ale to się zmieni. To się zmieni, bo mam teraz silną motywację, bo w tym roku chcę odwiedzić jeszcze więcej krajów e, niż do tej pory i jakby też e, wybieram się prawdopodobnie kilka razy do miejsc, gdzie będę, gdzie właśnie się mówi po angielsku i mam zamiar tam, tam się bardziej dogadywać. Poza tym na kursie Kronik Akaszy, teraz który był w listopadzie, na, po pierwszych zaję- na pierwszych zajęciach, po pierwszym ćwiczeniu odezwała się dziewczyna, która powiedziała, że ja takie kursy powinnam zacząć robić po angielsku. Albo kilka dni wcześniej, albo kilka dni później napisała do mnie moja koleżanka, która mieszka na stałe w Emiratach Arabskich i ona powiedziała tak: słuchaj, ja bym chciała twój kanał polecać innym, ale wszyscy tu mówią po angielsku. Przemyśl, czy nie mogłabyś zacząć trochę tej numerologii mówić też po angielsku. I jeszcze jedna rzecz się wtedy wydarzyła, już nie pamiętam jaka. Aha, prawnicy z Cypru mi wysłali, e, mi wysłali kolejne dokumenty i znowu miałam problem, żeby je zrozumieć. I wtedy zrozumiałam, że to jest czas, żeby zacząć się uczyć angielskiego po raz czterdziesty, zacząć to robić, nie?
No i jakby przestrzeń to spowodowała, więc myślę, że skoro przestrzeń mnie tak popchnęła do tego, to liczę na to, że przestrzeń mnie będzie wspierać i, i faktycznie ten język, ten język jakoś tam przyswoję w stopniu takim, że na przykład będę mogła <clears throat> jakiś kurs faktycznie zrobić albo jakiś filmik po angielsku nagrać. Także trzymajcie kciuki, to jest moje postanowienie noworoczne. Okej. No więc wracamy do tematu. <laughs> Tutaj Dorcia napisała, że jestem złą córką. No i to jest w ogóle mega temat, nie? Że jestem, jesteś złą córką. Co to dla matki oznacza, że jesteś złą córką? To oznacza, że twoja matka ma pewne standardy, nie wiemy skąd, nie wiemy dlaczego i często w ogóle nie wiemy jakie, których według niej ty jako córka nie spełniasz. Tak? I teraz przechodzimy do takiej, takiej, takiego momentu, który ja bardzo lubię podczas sesji indywidualnych czy podczas prowadzenia warsztatów. Dochodzimy do takiego punktu. Czy warto zastanawiać się opinią osób, które tą opinię wyrażają, nawet nie pytane, i czy te osoby kiedykolwiek poprosiłbyś o radę? Jakie osoby prosimy o radę? O radę prosi, we, w, według mnie mądry człowiek funkcjonuje tak, że dookoła siebie znajduje ludzi, którzy na jakiejś płaszczyźnie osiągnęli coś, co on chce teraz osiągnąć. Tak? Czyli przyjmujemy, że ktoś gdzieś staje się dla nas autorytetem. Oczywiście nie, nie, niedobre jest to, żeby stał się dla nas autorytetem wszędzie. Chodzi o to, żeby on się stał dla nas y, autorytetem w tej dziedzinie, gdzie według nas osiągnął sukces. No i okej. I teraz taką osobę uważam, że sto procent warto pójść i poprosić o to, żeby nam powiedziała, jak ty tam doszedłeś, bo ja akurat tam idę i chciałbym tam dojść. I jak to zrobić, żeby tam dojść, nie? Bo widzę, że ty tam jesteś. I to jest według mnie bardzo fajny pomysł. Natomiast czy warto pytać o radę osoby, które nie osiągnęły sukcesu w tej dziedzinie, która nas interesuje, albo wręcz dokładnie nie chcemy tak żyć? Czy warto w ogóle zastanawiać się, no bo ta osoba swoim, swoją, swoim komentarzem, swoją opinią, swoją radą da nam przepis na to, żeby osiągnąć to, co ona osiągnęła w swoim życiu. I czy to nas będzie naprawdę interesować? Czy to dla nas naprawdę jest ciekawe?
I co to znaczy, że jestem złą córką, nie? Tak naprawdę. I kolejna rzecz, czy ja w ogóle chcę się zmienić, nie? Czy może być tak, że ty dobrze się czujesz ze sobą i nie zamierzasz tego zmienić, nie? Ja byłam kilka razy w takiej sytuacji, że słyszałam, że matka mówi do syna, kiedy ty w końcu będziesz miał dzieci. To jest taka specjalnie taka historia mi tutaj się teraz przypomniała, ponieważ to jest taki szachmat, no bo co on ma zrobić? On musi sobie znaleźć kobietę, która będzie chciała mu urodzić dzieci. To wbrew pozorom wcale nie jest zawsze takie proste. A dlaczego ona chce, żeby on miał dziecko? Bo ona chce być babcią. Bo ona całe życie pracuje z dziećmi, lubi dzieci, bo jest przedszkolanką, przepraszam, nauczycielem wczesnoszkolnej i całe życie pracuje we wczesnoszkolnej i ona po prostu chce się spełnić jako babcia. I pytanie jest takie, na ile ona faktycznie ma na względzie interes syna, żeby on miał dzieci, bo ona uważa, że to jest dobry pomysł mieć dzieci, a na ile w ogóle pomija syna i jego interes, tylko zależy jej na tym, żeby ona mogła być babcią. To jest oczywiście do przemyślenia. No. Także e, moja propozycja dla wszystkich, którzy utknęli, jest taka. E, po pierwsze, na szybko, jak to Wam się wydarza, czy przy świątecznym stole, czy gdziekolwiek indziej, zostawiam Ciebie z Twoim programem. Odsuńcie się od tego. <clears throat> Taka afirmacja na szybko. Zostawiam Ciebie z Twoim programem. To jest Twój program, nie mój. Możecie jeszcze tak mocniej sobie to zaznaczyć. To jest Twój program, nie mój. Eee, I druga sprawa, zrobić sobie takie ćwiczenie, jak to ze mną zarezonowało, czy mam z tym ok, czy nie. Jeśli, nie, jeśli mam ok, to super, przybijamy sobie piąteczkę, a jeżeli nie mam z tym ok, jeżeli to mnie gdzieś poruszyło, to wtedy piszę sobie i mam materiał do pracy nad sobą. Zawsze jesteście wygrani w tej sytuacji, bo tak naprawdę nie wydarzyło się nic ponad to, że przyszła do Was informacja z wszechświata.
Ona nie zawsze musi przyjść w miły sposób w kronikach Akaszy, nie? Czy w tarocie, czy gdzieś tam, w ciasteczku z wróżbą chińską. Tak? Albo, ale my ciągle o to pytamy, co ja mam jeszcze do przerobienia? Ja milion razy słyszę to pytanie na, na, od, na, na waszych numeroterapiach, na, na waszych odczytach, na waszych portretach. Wszędzie jest to pytanie, co ja mam jeszcze do przerobienia? No to właśnie ci przychodzi odpowiedź. Pytasz, wywołujesz do tablicy wszechświat, więc ta odpowiedź przyjdzie. Nie ma innego wyjścia. Po prostu. Dobrze. Czy chcecie się jeszcze podzielić tym, jak było u Was na święta, albo może jakie macie przemyślenia poświąteczne, albo jakie macie plany na Sylwestra, albo plany noworoczne? O planach noworocznych mówiliśmy wczoraj z Monią Opiołą, więc jeżeli chcecie, to wczoraj był ten live, gdzie zrobiła Monia, przeprowadziła pierwsze w swoim życiu, ale bardzo fajnie jej wyszło, mini warsztaty. Tak, co się jeszcze dzieje? Jeszcze mamy miejsce na kurs przyciągania miłości w lutym i kurs przyciągania zdrowia w marcu. Natomiast moja książka Prawda o kronikach Akaszy, wieczór autorski, wieczór autorski szóstego stycznia. Natomiast na YouTubie też będzie filmik premierowy dwudziestego siódmego dwudziestego siódmego lutego. On był, patrzę, że on już był, że premiera była, dwa dni temu odbyła się premiera tego filmiku, bo był dwudziestego siódmego, także kulisy pisania książki. <laughs> Kulisy pisania książki już są, tylko że to jest na tym kanale szkoły, a tutaj jesteśmy na kanale Instytutu. Tak. E, tak, Dorka ma postanowienia noworoczne, na szczęście je zapisała, więc będziemy, Dorciu, cię rozliczać e, z tego, że zaczynasz, e, że zaczynasz medytować. No dobrze, to słuchajcie, bardzo dziękuję za ten wspólny czas. Za tydzień, za tydzień się widzimy normalnie tutaj w piątek i będziemy też regularnie tutaj w piątki o dziesiątej pojawiać się na Instagramie, bo okazuje się, że to się da zrobić. Nie, czyli tutaj mam jeden ekran, tutaj mam drugi ekran, trochę z Instagramem, trochę z Facebookiem i, i YouTube'em i będzie, i damy radę, damy radę po, po, po zorganizować to na dwóch kanałach. No, także ja serdecznie Wam dziękuję i co? I życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Ja Sylwestra spędzam za granicą. Wszystko będzie na storkach. Także ile się uda, to będę relacjonować, więc zapraszam Was do, do pilnowania tego, co robimy w social mediach.
No i co? I do zobaczenia na wieczorze autorskim, na który, żeby być, to trzeba się zapisać, bo dostaniecie wtedy specjalny link do wejścia. E, dobra, to dzięki piękne. Żegnam się z Instagramem. Bardzo dziękuję. Tutaj e, ok. I dziękuję bardzo. E, aha, i tak, jeszcze jutro o osiemnastej recenzja książek. Dobrze, że jest Dorka. E, no, to jeszcze zdążę Wam życzyć. A jutro książki o biznesie. O pieniądzach. <coughs> Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.